Zadanie czwarte. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie jest równe. No i yy, mam nadzieję, że nie dałeś się nabrać na to, żeby podnieść jedną liczbę do potęgi i drugą do potęgi i tyle. No nie, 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 nie. Jak widzisz potęgę dotyczącą nawiasu, w którym jest odejmowanie albo dodawanie, to nie możesz tego zrobić e, właśnie w ten sposób, jak przed chwilą powiedziałam, że pierwsze do potęgi i drugie do potęgi. Nie. Tu lampka powinna się w głowie zapalić i pomyśleć, e, twój mózg powinien o, e, o wzorach skróconego mnożenia, czyli a plus b do drugiej i a minus b do drugiej. I to się rozpisuje w ten sposób. Zobacz, oprócz tego, że te dwie liczby są podniesione do drugiej potęgi, to jeszcze w środku jest dwa razy a razy b. No i teraz w zadaniach czasami, tak dla zmyłki, robią w ten sposób, że jako liczbę dają jakąś niewiadomą, która się tak samo nazywa, tak? A B. No i mam nadzieję, że y, Ty to rozróżnisz, że nie dajesz się nabrać na to, że to A jest takie samo jak to A. No w ten sposób nie jest. Czyli jako A traktujemy cały ten y, jednomian, tak? Wszystko to. dwa a. dwa a to jest tak jakby to A. <laughs> Trochę takie skomplikowane, ale zobacz. To to jest dwa a. A to to jest trzy. I teraz odpowiednio powinnam to rozpisać. Tutaj. Tu powinnam to wszystko rozpisać. No to rozpisuję. W takich zadaniach, jeżeli jest Ci wygodniej, to możesz sobie jeszcze na boczku napisać, że A to się równa na przykład, no tutaj akurat byłoby dwa a, tak? I potem podstawiać do tego. No dobrze, czyli najpierw mam tak, pierwszą liczbę do kwadratu, potem dwa razy pierwsza razy druga i druga liczba do kwadratu. No to tak też to rozpiszę. I nie zapominam o nawiasie. Nie zapominam, ponieważ to całą pierwszą liczbę muszę podnieść do drugiej potęgi. Całą pierwszą to znaczy dwa a do potęgi drugiej, czyli to nie będzie dwa a kwadrat, tylko to będzie cztery a kwadrat, bo dwójkę też podnoszę do drugiej potęgi. Yy, dobra, czyli mam a kwadrat plus dwa a b, czyli pierwsza razy druga. I uwaga, ta druga bez minusa, tak? Bo to b. Oj, <laughs> to będzie ten wzór oczywiście z minusem. Hmm, tutaj się pomyliłam. O, to będzie ten wzór z minusem, bo jest minus po środku, czyli będzie tu minusik też. E, czyli tak, dwa pierwsze razy drugie, ale drugie bierzemy bez tego minusa, który był we wzorze, tak? B jest tutaj, to jest ta trójka. Ok.
I dodać b do kwadratu. Czyli ten pierwszy nawias już mam rozpisany. To jest tutaj. No to teraz muszę rozpisać ten drugi nawias. O, ten tu. Pomiędzy mam jeszcze znak minus. Znak minus. I on tutaj jest takim psikusem, można powiedzieć. Jak widzisz minusa, to wiedz, że zrobi psikusa. <laughs> Coś tam pozmienia. Pozmienia znaki, na coś trzeba uważać. No a trzeba uważać na to, że jeżeli ten minus jest przed nawiasem, to on będzie zmieniał wyniki wszystkiego tego, co wyjdzie stąd. Czyli najpierw robimy potęgowanie po kolejność działań, a później ten minus, uwaga, zmieni wszystkie znaki we wszystkich wynikach ze wzoru skróconego mnożenia. Czyli tu przed rozwiązywaniem trzeba dać sobie duży nawias, rozwiązać, rozpisać ten wzór skróconego mnożenia, a dopiero zmienić znaki we wszystkich elementach w nawiasie, bo inaczej będzie źle. Oczywiście niektórzy robią już to w pamięci, tak? Rozpisują tutaj i od razu sobie ten znak zmieniają. Ja polecam Ci robić powolutku, bo tym bardziej jeżeli to jest matura, no to głupio by było gdzieś tam się machnąć, tak? Czyli otwierasz sobie nawias, no i rozpisujesz ten wzór skróconego mnożenia, czyli znowu pierwsze do kwadratu, tym razem plus dwa razy pierwsze razy drugie dodać drugie do kwadratu. O! Dopiero jak mam to rozpisane, to sobie to wszystko porządkuję. To do kwadratu, czyli tak jak mówiłam, cztery a kwadrat. I teraz mam tak, minus dwa razy dwa, minus cztery i razy trzy, minus dwanaście, minus dwanaście a plus dziewięć. No i albo sobie najpierw porządkujesz ten nawias, albo już od razu z tym minusem. Ja powolutku to zrobię. Minusa na razie tu przepiszę, uważam na niego, tak, on mi za chwilkę zmieni znaki. I najpierw sobie rozwiążę tutaj w środku, czyli mam dwa razy dwa, cztery razy trzy, dwanaście, dwanaście a plus dziewięć. Zamykam ten czerwony nawias i robię dalej. cztery a kwadrat minus dwanaście a plus dziewięć, to na razie przepisuję, bo muszę opuścić nawias. No i tak jak mówiłam, minus zmieni wszystkie elementy. Minus dwanaście a i minus dziewięć. O, w ten sposób. I teraz, co ja tutaj mogę zredukować? Ym, dziewiątki, zobaczcie, mi się skrócą, bo mamy znak po lewej stronie plus i tu znak po lewej stronie minus, czyli one się po prostu wyzerują.
To mi się też tutaj skasuje. No i zostają mi tylko te dwunastki, ale uwaga ze znakiem minus, bo znak ma liczba swój, <laughs> nie po polskiemu mówię, zawsze po lewej stronie, tak? Liczba ma swój znak zawsze po lewej stronie. O. Czyli mamy minus dwanaście a i minus dwanaście a, czyli to będzie minus dwadzieścia cztery a. Minus z minusem to jeszcze większy minus. Jeżeli tutaj Ci się to miesza, kiedy ma być plus, a kiedy minus, a jak te znaki dodać, odjąć, to odsyłam Cię do mojego filmiku <clears throat> innego na kanale. Obejrzyj sobie i myślę, że wtedy już Ci się nie będzie mieszało, taką mam nadzieję. No a co my tutaj mamy? My mamy odpowiedź A. Daj znać, czy punkcik na maturze by wpadł, czy nie. No i jeżeli chcesz, żebym więcej takich filmików nagrała jeszcze z tymi wzorami skróconego mnożenia, to koniecznie daj znać w komentarzu. Łapka w górę, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.